Szanowni przedsiębiorcy, już czwartego października widzimy się w Starej Kopalni w Wałbrzychu na dziesiątej edycji Dolnośląskiego Plebiscytu Gospodarczego Gwiazdy Biznesu. Do dziesiątego września czekamy na Państwa zgłoszenia, aby móc rywalizować o tytuł Gwiazd Biznesu. Ta statuetka może być Państwa, wystarczy wejść na stronę gwiazdy biznesu kropka com kropka p l i zgłosić swoją kandydaturę. A rywalizować będziemy w ośmiu podstawowych kategoriach: mikrobiznes, mikrofirma, mała firma, średnia firma, biznes odpowiedzialny społecznie, instytucja, samorząd przyjazny biznesowi oraz podmiot ekonomii społecznej.
Plebiscyt jest inspiracją dla nas wszystkich. To miejsce, w którym nagradzamy tych wszystkich, którzy swoją codzienną, ciężką pracą, a także wizją przyszłości kreują innowacyjny rozwój swoich firm, jak i lokalnych społeczności, czy też regionu. Jednocześnie będąc aktywnym uczestnikiem plebiscytu, cieszymy się, że daje on nam także szansę na dalszy rozwój i spełnianie często innowacyjnych wizji i misji.
Gwiazdy biznesu to nie tylko prestiżowe nagrody, ale przede wszystkim uznanie dla tych, którzy wyznaczają nowe standardy w świecie biznesu. To wydarzenie jest miejscem, gdzie spotykają się ludzie z pasją, innowatorzy i liderzy. Wspólnie budujemy silną gospodarkę, a takie chwile jak te pozwalają nam dostrzec prawdziwe gwiazdy. Już czwartego października spotykamy się w Starej Kopalni na uroczystej gali finałowej. Serdecznie Państwa zapraszam.